Czwarta RP Lecha Kaczyńskiego. A może to był Jarek? No mniejsza, w każdym razie Kaczyński rozjebał Polskę i cofnął ją do czasów średniowiecza. Podczas długich lat swego panowania Kaczyński pokonał wszystkich wrogów królestwa. Oprócz jednego. Bła. Bła. Za Mahometa. Fire. A. Polska Armia Ludowa. Giń chamie. Bić, żeby zabić. Zajebisty mam tasak. Haha, jestem Pudzian. Wojna z masonami i Żydami wspieranymi przez Arabów była niezwykle kosztowna. A cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców zesłana do kopalni w Wieliczce. Po co? Chuj wie. Kaczyński, żeby jeszcze bardziej udupić tych ateistów i terrorystów, których tam wrzucał, wysłał swoich najlepszych magów, w tym Davida Copperfielda, żeby otoczyli dolinę magicznym kondonem. Jednak ten chuj Harry Potter coś spierdolił. I zostaliśmy uwięzieni pod naszym własnym parasolem. Gandalf to go tam na miejscu zajebać chciał. Ale menda gdzieś spierdoliła na latającym odkurzaczu. Więźniowie, którzy naoglądali się Prison Break, wykorzystali moment, jak strażnicy grupowo trzpali konia i zajebali ich. Cała kolonia razem z Wieliczką była w rękach skazańców. Teraz to ja jestem Sprite, a ty jesteś pragnienie. Taki dym zrobili, że normalnie nie ma chuja i rozpierducha w Wilnie wysiada. Kaczyński nie miał wyboru. Musiał negocjować ze skazańcami. W końcu się dogadali i król zrzucał im dziwki, Pegazusy i inne niezbędne rzeczy, a oni dostarczali mu sól z Wieliczki. Chuj wie po co. Aż w końcu chcieli tu wjebać kolejnego ateistę. A to on miał wszystko rozpierdolić. Hech, że też W11 musi mnie odprowadzać. A to co kurwa? Sędzia Anna Maria Wesołowska? Ale ten kolo ma pedalski żółty beret. Morda klapku. W imieniu hehe, uczciwie, lol. Nam panującego Kaczyńskiego za kradzież buraków i cebuli, a także za paradowanie z fajfusem na wierzchu skazuje tego skurwielana. Stój pedale. Mam dla ciebie propozycję. Arcymak musi dostać to świąteczne wydanie pani domu. A takiego chuja ci pomogę. Będziesz mógł wziąć dodatek płytę Krzysztofa Krawczyka, bo Arcymak i tak go nie lubi, no chyba że tak. Jeszcze coś, chcę taki żółty chujowy kapelusz jak ten pedał. Jak śmiesz? Nie. Wierbujcie go.
Kurwa a. Ja chcę żółty chujowy kapelusz. Chlap chlap. Chlap chlap. Jaka mokra ta woda i w ogóle. Co jest kurwa? Zajebmy go fiutem w czoło i zgwałćmy. Jeb. Dobra, zdejmuj mu spodnie. Ja pierwszy. Ja pierwszy. Wypedały. Chować wacki. A teraz spierdalać. No już. Wstawaj.